Budzona, z tego co wiem, to od drugiej już czekała na spotkanie z państwem.
Dzień dobry. Tak wygląda, jakby czekała od drugiej.
Ty to powiedziałaś? Nie, absolutnie. Wyglądasz jak zwykle zjawiskowo. No to ja już nie przedłużam, bo minęła godzina szósta, więc czas na najważniejsze informacje.
Zapraszam. Wielkie emocje do ostatnich minut i udany debiut Jana Urbana w roli selekcjonera reprezentacji Polski. Mieszkańcami zostanie na jakiś czas. Nie?
No myślę, że na pewno. My zresztą też we Wstajesz i Wiesz będziemy wracać do tej ogromnej tragedii w Portugalii. Małgosiu, za teraz bardzo ci dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się ponownie o godzinie szóstej trzydzieści. Małgosia wspominała w serwisie o mm, zatrzymaniu. I teraz, drodzy państwo, to jest zagadka dla was. Czy to był front, czy to był prezydent Stanów Zjednoczonych?
A, ciekawa zagadka.
Gocha, ty tak potrafisz?
Nie, naprawdę nie.
Tak, tak. <laughs> Drodzy państwo, Małgosia Kukuła, najważniejsze informacje dla państwa teraz.
Białoruskie K G B zatrzymało obywatela Polski.
Bardzo dziękuję, Małgosiu, za teraz.
Państwowa... Dziękuję bardzo.
Chciałem zapytać, tak bardzo, bardzo trudne.
Jakieś trudne pytanie widzę po twojej twarzy.
<laughs> No, tak łatwo można przeczytać.
W pokera to ty nie graj. <laughs> Nie zdążyło.
<laughs> Okej. Okay. Szaleństwo. No u mnie trzy, więc jestem dużo bardziej wyspany.
Nie, bo wiesz, jak to jest. Jesteś po poranku, śpisz po południu, wstajesz o dwudziestej, całkiem wypoczęty i potem...
Golisz się.
<laughs>
Mleko ma najszybszy transport, to rano już nie musisz, wiadomo.
Ta historia się powtarza od lat.
To prawda. Natomiast pewnie nie, chociaż nie, może to też historia się powtarza od lat, jeżeli chodzi o sny pana Sławosza Uznańskiego, bo, bo jemu pewnie wcześniej się śnił kosmos i teraz też się śni kosmos.
I teraz też.
No i pytanie, czy na przykład tak w stanie nieważkości po domu też się czasem yy, znajduje, że kapcie, szlafroczek i nie bez powodu.
Rozumiem, że nie bez powodu wracasz do pana Sławosza.
Tym powodem jest to, że panu Sławoszowi śni się kosmos. I czas na serwis od Małgosi Kukuły.
Zapraszam. Donalda Trumpa obcina fundusze na wzmocnienie obrony wschodniej flanki NATO. Informacje dzienników Financial.
Dziękuję, Małgosiu.
Dziękuję.
Do zobaczenia o ósmej.
Tak jest.
Bo o siódmej trzydzieści jeden na jeden i Agata Adamek. Zresztą z Agatą spotkamy się już za chwilę, ale wcześniej pogoda. Ja pięknie dziękuję za wspólnie spędzony poranek. Już za chwilę informacje od Małgosi Kukuły, a potem nasz redakcyjny junior, nasz waflokruch, czyli Łukasz Jedliński.
Co?
Waflokruch. Już nie kaszojad, tylko waflokruch. Awansował. E, miłego dnia, drodzy Państwo. Do zobaczenia. Czas na najważniejsze informacje.
Nie pozostanie bez odpowiedzi, tak reaguje polski M S Z na zatrzymanie Polaka na Białorusi. Aresztowało go K G B. Dziękuję.
Dzień dobry, antenowe.
Dzień dobry.
Łukasz Jedliński, kłaniam się, witam Państwa bardzo serdecznie, ale z rzeczy ważnych jeszcze. No i nie do końca dobrych. Polska przegrała wczoraj z Belgią jednym punktem w Eurobaskecie. O koszykówce mówimy, najpiękniejszym sporcie świata, drodzy Państwo, ale mimo tego awansowali.
Bo niektórzy to oglądali piłkę nożną i nic coś innego.
Rafał Wojda pewnie oglądał koszykówkę, a może i piłkę nożną, więc się nie wyspał na ten trudny poranek.
A, albo nic.
Życzę z całego serca odpoczynku i dobrego dnia. W każdym razie Polacy, żeby dokończyć tę myśl, grają w jednej ósmej finału. Bośnia i Hercegowina. Kiedy?
Do zobaczenia.
Już trzydzieści, do zobaczenia. Dyplomatyczne spotkania w Waszyngtonie, o tym od Małgorzaty Kukuły już teraz.
Zapraszam. Za chwilę Waszyngton, ale teraz przenosimy się na briefing prasowy wiceministra.
Małgorzata Kukuła.
Zapraszam. Minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski spotka się dziś z wiceszefem Pentagonu do spraw polityki.
Zwierząt właśnie, no i surowa recenzja tego wyroku. Dziękuję za wszystko.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się jeszcze o godzinie dziewiątej trzydzieści. A o czym będziemy w poranku? Właśnie, czy to ostatnie spotkanie z Dorotą dzisiaj?
Chyba tak. Ale może jeszcze dzień na żywo?
Prawdopodobnie tak. Ale były regularne, prawda?
To się nie zdarza.
A widzisz, czasem się zdarza.
Nie. Wow, jestem pod wrażeniem, że przed każdym serwisem była prognoza pogody.
No. Nawet, nawet Wojda był zdyscyplinowany?
Dziękuję wydawcy. Tak.
A to do niego niepodobne. Widzisz? Pozdrawiamy cię, Rafał.
Obgadują go. I obe- na pewno ogląda.
Tak, bo nie może odpowiedzieć. Wykorzystujemy ten czas.
<laughs> Nie może się bronić.
<laughs> Dorota Gardias, dobrego dnia, do widzenia. Małgorzata Kukuła, czas na serwis.
Przedstawia szczegóły projektu dotyczącego wypłaty osiemset plus cudzoziemcom. Zakłada on połączenie wypłaty świadczenia.
Informacja w ostatnim serwisie tego poranka. Małgorzata Kukuła niezmiennie je przedstawiała. Dziękuję ci za dziś.
Dziękuję bardzo.
Dobrego dnia, odpoczywaj.
I wzajemnie.
Po serii poranków.
Państwu również.
A, y, muszą, muszą nam państwo wierzyć, że seria poranków bywa bardzo wymagająca.
Trzech poranków.
Więc dobrego...
<laughs> Udało się.
Udało się. Gratulacje.
Dziękuję bardzo. Dobrego dnia.
Spokojnego dnia. Dzięki wielkie. Szanowni Państwo, teraz czas w naszym porannym programie na relacje naszych reporterów.